Szczęść Boże, Pax Christi, dzień dobry. W Ewangelii dzisiaj słowa Pana Jezusa są być może trudne do zaakceptowania, trudne do przyjęcia. Pada tam niezwykle bardzo silne słowo. Ja w moim życiu używam go bardzo rzadko. Być może w Twoim życiu pada ono częściej o z Twoich ust albo słyszysz je od kogoś innego. Słowo nienawiść to takie bardzo mocne uczucie, które wyklucza drugiego człowieka albo jakąś rzeczywistość z naszego życia. Po prostu nie chcę tego więcej widzieć. Nie chcę, żeby to istniało. Nie chcę, żeby to było częścią mojego życia. I Pan Jezus to mówi do nas dzisiaj, w Ewangelii mówi do swoich uczniów: świat was będzie nienawidził. Będziecie w nienawiści dla, dla świata. Bo świat nie rozumie Jezusa, świat nie rozumie tego, który go posłał, nie rozumie, nie rozpoznał, że to, co robi Jezus, że wola Boga Ojca, to jest najzwyczajniej w świecie prawda. Ci, którzy tego nie poznali, będą mieli w nienawiści wszystkich prawdziwych naśladowców, uczniów Jezusa Chrystusa. Z tą rzeczywistością trzeba się pogodzić. Pan Jezus, kiedy zaprasza do podążania za Nim, zaprasza do, do wspólnej wędrówki, do, do ewangelizowania, do niesienia dobrej nowiny dla tych, którzy, którzy jej potrzebują, nie, nie nęci, nie łudzi, nie robi fałszywej reklamy i zapewnia, że to nie będzie łatwe i wygodne życie. To nie będzie życie lepsze od tego, które miał Pan Jezus, bo uczeń nie jest większy od swojego mistrza. Piękne i cudowne zaproszenie, które Jezus kieruje do nas, to są również niebezpieczeństwa na tej drodze i taki, taka przemoc emocjonalna, jak chociażby to, że od najbliższych, od do tej pory przyjaciół, będziemy musieli znieść to, że ich zachowanie będzie pełne nienawiści, braku akceptacji, braku zrozumienia. A być może nawet pa- padną te słowa, które tak bardzo bolą. Nienawidzę Cię, nie chcę Cię w moim życiu.
Kontemplować oblicze Pana Jezusa, żeby zobaczyć w Nim oblicze naszego Boga Ojca, żeby nie bać się tego, że świat, który tak bardzo nęci, prędzej czy później nas, wiernych naśladowców Jezusa Chrystusa, będzie miał w nienawiści. Na koniec tego krótkiego komentarza do dzisiejszej Ewangelii chcę z Wami się podzielić słowami takiego angielskiego felietonisty, pisarza, mówią genialnego umysłu, pana Chestertona. On kiedyś napisał takie słowa. Świat pozwala na wszystko, ale wybacza bardzo mało. Kościół, Pan Jezus ze swoją Ewangelii, z Ewangelią bardzo wiele rzeczy zabrania i mówi, żeby tego nie robić, ale wybacza wszystko. Dobrego, pięknego dnia. Niech nas Pan Bóg wszystkich błogosławi. Szczęść Boże.